No.
Cześć, tu Antek i tata.
Tata. Jesteśmy w sklepie John Deere'a.
Jesteśmy w sklepie John Deere'a w Pszczółkach, słuchajcie. I tutaj po kolei, tylko Antoś chyba nie wsiadaj, wiesz? Nie wiem, czy tutaj można wsiadać. Jesteśmy, słuchajcie, a jest pełno, pełno...
Możecie śmiało posadzić dzieciaki na ten sprzęt.
Można?
Można jak najbardziej.
O, dziękujemy bardzo.
To nie mi, to chłopakom. Śmiało można usiąść sobie.
O, dzięki bardzo.
Porobić zdjęcia sobie.
No, dziękujemy.
Dziękujemy.
Tak więc patrzcie, w Pszczółkach, w John Deere nie ma problemu, można usiąść, przymierzyć, przymierzyć się. I co, Antoś, jak ci się ta kosiara podoba?
Fajna.
Chyba musiałbyś trochę urosnąć.
No,
Miękka, miękkie siedzenie.
miękkie siedzenie, no bo ono jest na sprężynach, zobacz. Jest normalnie sprężynówka tutaj. Wiesz? Ale super. Chodź zobaczymy dalej, Antosiu, czy jest taki traktorek, żeby miał pług śnieżny. Ten chyba tutaj nie ma. O, tutaj jest jakiś uchwyt. Patrz. Pokażemy tutaj dzieciakom. Starszym i młodszym jest miejsce.
Antoś nawet może... O właśnie.
O, tutaj Antoś wsiada.
Bo ten plastik tam nie stała.
No taki wielki.
Ja ciebie. Ale mają tutaj tego sprzętu, słuchajcie. Jest tego tutaj od groma. Poukładane są od, od najmniejszych do największych. Słuchajcie, tutaj są trochę większe, za chwilę tam przejdziemy, a potem przychodzimy tutaj na te już duże maszyny.
To są największe.
Tak więc, no Antoś, zejdź ładnie.
Na koła.
Antek na koło. Antek, pokaż dzieciakom, co ty masz w ręce.
Też John Deere'a.
<laughs> Wzięliśmy John Deere'a, słuchajcie, żeby było. A co tutaj jest? Co to za kosiara tutaj jest ta? To jest... Hmm. Słuchajcie, nie mam pojęcia. A tu jest silnik, słuchajcie, z tyłu. I to się...
Może tymi łapkami się steruje.
A, i to się steruje tak jak w, tak jak w czołgu. <laughs> Że po prostu do siebie się pociąga i wtedy przyhamowywuje jedno z kół. I się jedzie i ma się wtedy lepszą widoczność. No fajnie to wygląda, ekstra. Nawet jest miejsce na picie. Słuchajcie, miejsce, tutaj jest korek do wlewu paliwa.
A tutaj jest miejsce na kole.
No, a tutaj słuchaj, zobacz Antoś. John Deere trzydzieści czterdzieści pięć R. Taki mały poręczny traktorek. Zamknięty jest chyba. Aniu, wiesz, zamknięty jest.
A tutaj jakie to do trawy, tata, zobacz.
O, małe cięgna. Ty, Antek, ale ten to już jest taki typowy chyba ogrodniczy większy. E, z takim dużym koszem. On może być na stadion do koszenia. No, Antoś, wdrap się. Panowie tutaj w Pszczółkach w John Deere pozwolili nam wsiadać na wszystkie traktory, na które może można. Tak więc dziękujemy bardzo. Super, super salon, słuchajcie. I co, Antek?
Powiedz mi, czy, czy ciężko...
No to zobacz, jak można można ty.
No, właśnie widzę, bardzo mocny promień skrętu jest, nie, Antoś?
Dlaczego? Jak można...
No, żeby na przykład bardzo dobrze wykręcać w takich trudno dostępnych miejscach, Antosio. Wiesz? On podejrzewam... Ciekawe, czy on ma wspomaganie. Może nie ma, wiesz? Ale on i tak fajnie chodzi, bo leciutko, nie? Tutaj.
A, a tutaj jest mały obok mnie.
<laughs> Patrzcie tutaj. Chodź, Antoś. Dzisiaj mamy taki dzień, słuchajcie, John Deere'owy. Dzisiaj robimy, zrobiliśmy wycieczkę sobie. Właśnie dlatego, żeby... Oj, uważaj, Antoś, źle nogę postawiłeś. Dobra.
Jeszcze chciałem na koło.
Mała noga to wpadła. Zobacz, Antosia, ten jaki mały tutaj. Patrz, jakie ma małe, małe koło, widzisz?
No. Tak.
Ja ciebie, patrzcie, jaki mały traktor. Zamknięty tu jest, Antoś, wiesz, tutaj na placu to są...
Myślałem, że są otwarte.
Ten już jest troszeczkę większy. Ale też jeden z takich małych traktorków.
A ten?
Ten też, o, tutaj też fajny traktorek, zobaczcie.
A mama? Gdzie jest?
Mama poszła do samochodu. Dobra, chodźcie, teraz zobaczymy te duże. Chodź, Antoś, zobaczymy, co tutaj jest.
Tak tam jest jeszcze jeden.
Czy... No to tam jest warsztat, wiesz, Antoś. Zobacz. Zobacz, Antoś.
To ktoś to potem przy...
Super.
A Jarek będzie brał. Środa, czwartek, czwartek, piątek.
Super.
Czy środa, czwartek.
Zobacz, Antoś. Co tu jest? Antoś, żebyś ładnie ten, żebyś tutaj nie spadł. Słyszysz, synu? Słuchajcie, jest korek do AdBlue. Jest korek do diesla normalnie. Ja jestem taki wysoki, a koło jest prawie tylne, to chyba takie jak ja.
Zamknięty.
Zamknięty. Dobra, Antoś.
Myślałem, że otwarty.
Dobra, Antoś, obchodzimy go dookoła. Chodź w tą stronę. Przejdziemy tyłem, zobaczymy.
Wow, ale wielkie koło.
No, gigantyczne, co?
Chyba tutaj się zmieszczę. Mogę tutaj nawet usiąść.
<laughs> Super! Patrzcie, o, ten już był chyba używany, albo coś było do niego podpięte, bo już ma wytarte cięgła, yy, znaczy te uchwyty do maszyn. Wszystkie złączki są. Tutaj jakby ktoś nie wiedział, to tu są takie przyciski, że jak się wyjdzie, to można tutaj naciskać i sobie potem sterować podczepieniem, że nie trzeba tego robić z traktora. Po prostu jak się jest samemu, no to czasami nie pasuje, jest złe podejście, to można coś maszynę bujnąć i wtedy ręką z jednej albo z drugiej strony można to ustawiać, właśnie podpinać. Tutaj trochę mniejszy traktor. Jaki to jest, Antoś, traktor? Zaraz zobaczymy, jaki to jest model.
Tutaj jest na dwa, tutaj jest na dwa schody.
Tak, to są tylko na dwa stopnie. pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć E. Słuchajcie.
Nie, wszystkie są chyba zamknięte.
Nie wiem, czy będzie widać. Tak, no bo to jest na parkingu, no to nikt ci nie zostawi otwartych. O, ten, ten też fajny. Wałek jest, wszystko. Słuchajcie, elegancko. Tutaj trochę większy. dziewięćdziesiąt R to chyba jest, że ma dziewięćdziesięciokonny jest. Ten tutaj.
Ale tutaj, tutaj wysoki.
No, ten tutaj wysoki, nie? Anti.
Mhm.
No. Dobra, przejdę, ja go tutaj obkrążę z tej strony. O, patrzcie, Justyna jest. Usiadła sobie.
A tutaj na te, na te do trawy siada.
A tu jaki mały, zobacz, Anti. pięćdziesięciokonny chyba. pięćdziesiąt pięćdziesiąt E. Taki mały, poręczny, fajny traktor. Słuchajcie.
A tutaj tata zobacz jaki.
Może nie jakiś mega silny, ale czasami takie małe traktory też są potrzebne.
Tata zobacz tutaj ee, bolec.
No, Antoś, patrzcie. Jest zaczep. Tylko bolca nie ma, nie?
Mhm.
O, chłodnica jest wszystko. Elegancki. Słuchajcie, to jest jednak technologia.
Tata zobaczyć, pokażę
To jest wszystko nówka, nie? Co mi chcesz pokazać?
to.
Tak, to jest złącze elektryczne do przyczepy, żeby światła były, Antosio.
Myślałem, myślałem, że to będą takie światła.
Chodź, synku, w tą stronę teraz. No, no to tam musisz podłączyć kabel, wiesz? Żeby były światła, Antosio. A tutaj mamy sześćdziesiąt sto dwadzieścia M. To jest tutaj na wprost ten Antoś, ten duży. I patrzcie, on już jest przednim tuzem, nie? Czyli przedni tuz, że można jakąś maszynę zaczepić tutaj na te uchwyty.
Tata chodź tutaj, pokaż tutaj.
Co, womu nie ma. Prze- przedni W O M, jakbyś, jakby ktoś nie wiedział, no to jest tam chyba pompa hydrauliczna, która tutaj tym steruje.
Tutaj. Tutaj.
Widzicie, są węże, są złączki i to mi się wydaje, że pompa. Aczkolwiek się nie znam, ale tak mi się wydaje.
Patrz tata, tutaj jest, tutaj jest header do John Deere.
Tak, to za chwilę tam przejdziemy. Tak więc nowy sprzęt, elegancki.
A tam jaki wielki.
O Jezu, Antek już tutaj podjaruwa. Patrzcie. Chociaż ja też lubię bardzo taki sprzęt. No niesamowity jest. Jest to tak skomplikowana maszyna, że powiem wam, że ci inżynierowie to są normalnie genio- geniusze.
Wow, a tutaj jaki siewnik.
Tak jest. Vaderstad. O ile dobrze to wymawiam, chociaż nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Tutaj jest napis.
I co myśli? Myślisz, Antosiu, że moglibyśmy, że, że normalnie można by było go zaczepić do tego John Deere'a, ten siewnik?
Tak, tata, ale tutaj zobacz, jak wielki, jak tutaj jest ślimak.
Pokaż jak. Chodź tu. O Jezus Maria. No. Widzę, widzę.
Mm, ciężko.
No, poczekaj, Antoś, co ty tutaj szarpiesz? I patrzcie, teraz jak jesteście sami, cofnęliście traktorem, to teraz możecie użyć tutaj tych przycisków i wtedy możecie sobie, stoicie obok w bezpiecznej odległości i sobie podnosicie. Ten tutaj jest yy, narysowany, że do góry, a ten tutaj, że na dół. I to jest ta strona. Czyli ten lewy możecie do góry przyciskami albo na dół sobie podnosić, wycelować sobie tym tutaj, tutaj zabezpieczyć.
Tutaj są talerze. Tutaj Tu talerze.
I z drugiej strony tak samo.
No to zobacz, talerze się obracają.
No tak, Antoś, bo to ma za zadanie spulchnić ziemię i przygotować podsiew. Zobacz, Antosiu, są wszystkie złączki, wszystko jest przygotowane, żeby podłączyć.
A tutaj? Tata, a tutaj?
Zaraz tam podejdę. I wtedy tutaj, słuchajcie, dzieci, podłączamy. Tu są takie miejsca, nawet są pokolorowane, żeby nikt się nie pomylił. I wtedy się podłącza i można pracować na tym sprzęcie. Jak widzicie, niebieskie dwie i dwie zielone. Niebieskie dwie, dwie zielone. Wpinacie i normalnie możecie pracować wtedy, operować z kabiny. Takie na logikę. Już prościej chyba nie można było tego zrobić.
Tata, co tutaj jest?
To są y, takie chyba zęby, które się wysuwa i one mają za zadanie jeszcze mieszać tą ziemię. Tak samo tam. Są jeszcze takie jakby talerzówki, ale one już są chyba pod kątem prostym, że już... No, że są pod kątem prostym, że możecie bardzo łatwo tutaj, y, że to tak jakby ustawiało już ziemię pod siew, że y, nie jest taka zmieszana ziemia, tylko już są rządki przygotowane. Potem kółka, które mają ubić, również w transporcie są używane razem z takimi, potem to się tak wysuwa.
Tata, a po co tutaj te schodki?
No, bo tutaj można wejść normalnie i tam do góry i wsypać, albo nadzorować wsyp ziarka, czy uregulować, ile ma lecieć. No generalnie taki obszar roboczy dla operatora. Tutaj natomiast, moi mili drodzy, mamy header do kombajnu John Deere. Zaraz zobaczymy, jaki to jest tutaj model.
Tutaj.
sześćset osiemnaście R.
Tata, a tutaj co to jest?
Ten już tam musi oczywiście dotknąć wszędzie. Cały mechanizm, słuchajcie. Wszystko nowe, wiadomo, nie? Jak jest nówka, to aż się chce pracować. Każdy by chciał wyjechać i spra- sprawdzić najlepiej w pracy. Tutaj oczywiście lis- listwa, którą, którą się kosi. Ona chodzi. Co my tutaj jeszcze mamy, Antosiu? J C B. Ładowarka J C B.
J C B!
Hmm, ale łyżkę to ma sporą. Nie, Anti?
Tak.
Wow.
Ma dużą.
A, jeszcze widły ma w środku, Anti.
Zobaczcie, ile by tutaj Justyn weszło.
O Jezu.
A Antków?
No, co my tutaj dalej mamy? Antek, zobacz na ten traktor.
Wow.
John Deere sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Słuchajcie.
A ja mam z numerkiem osiem.
A ty masz, pokaż jaki ty masz numer.
osiem.
osiemdziesiąt cztery trzydzieści, to ty masz jeszcze większy niż ten tutaj. Ale ten tutaj też jest spory.
A tam?
Niesamowity. Tamten to jest mniejszy, sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia. Ale on jest chyba już w naprawie.
Tata, kombajn!
Tutaj <laughs> zaraz podejdę, Anti. Tutaj natomiast mamy tak. Tutaj, jak widzicie, wałek jest zasłonięty. A on ma coś tutaj podłączonego do wałka.
Jak to jest? Może ktoś mi w komentarzu powie, co tutaj jest tak zrobionego, że wałek jest zas- albo zasłonięty, ma taką zaślepkę, albo jest podłączony do, do tego, chociaż nie wiem, nie znam się aż tak na tym.
Nie wiem.
Uwaga, przechodzimy dalej. Ten mniejszy traktor, sześćdziesiąt jeden zero pięć.
A tutaj kombajn.
A, to jest zaślepka, patrzcie, już dobra. Tu jest to pokazane. Można różną wysokość zaczepu ustawić, czyli może być zaczep tutaj, jest śruba. Można go obniżyć niżej. Tu są, nie śruba, tylko tu są takie bolce. Te bolce się chowa. Tu jest miejsce, tu jest miejsce, tu jest miejsce. Na jaką wysokość się chce. Tam po prostu był ustawiony tak akurat na zaślepce wałka, że myślałem, że jest podłączony, ale to nie jest podłączone, tak więc sorry.
Wow.
Idziemy dalej i słuchajcie, zbliżamy się do tego największego tutaj giganta.
Kombajna.
Kombajna zaraz, Antoś. Patrzcie. To jest model,
Mamy dwa.
to jest model osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt, czyli podejrzewam, że ma ponad dwieście pięćdziesiąt koni. Ja mam, słuchajcie, metr osiemdziesiąt i opona jest wyższa ode mnie. Muszę na niego, o, aż tak do tyłu się patrzeć. Jeżeli chodzi o tylne tutaj wyposażenie, patrzcie, ile ma złącz. Jedna para, druga, trzecia, czwarta, pięć pary złącz. Światła. To jest, tutaj na pewno są przewody hamulcowe. To nie wiem, do czego to jest. To jest, nie wiem, nie mam pojęcia.
Tak stałem. Tata, chodź już.
Tutaj jest oddzielny wlew.
Tutaj jest opona.
Wałek, słuchajcie, potężna maszyna, gigantyczna.
Tata, twarda ta opona. Tata,
Antek, dotknij tą oponę, powiedz, czy twarda.
twarda.
<laughs> Antek mówi, że twarda, słuchajcie.
A tutaj jest drabinka.
A, a tutaj jest y, opryskiwacz John Deere'a. Taki sam prawie wysoki jak sam John Deere. Też jest zaczep. Słuchajcie, złącza, wałek, pompa, potężna pompa.
A to?
To zostaw to. Ten Antoś to zawsze tam gdzieś tę swoją rączkę musi włączyć, włożyć. Schodki, wejście, można dozować.
O, jest zaczep.
O, zaczep, Antoś zaczep zobaczył.
Tutaj.
Super, Antoś. No i zaraz zobaczymy jeszcze tego wielkiego John Deere'a. Ale potężny Antoś, daj, potrzymam ci. Tu masz, Antosiu, taką rączkę, możesz się złapać. No, wejdź. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Żebyś zszedł potem, ty. Pokaż, jak tam. Fajnie tam jest, Anti?
Tak.
O.
Widzę siedzenie i kierownicę.
sto lat John Deere'a, słuchajcie, nalepka jest. Potężna maszyna.
Tata, jest e, Tylko e, na, na dziecka.
No. No dla dziecka albo dla jakiegoś tam operatora drugiego, zmiennika. Czasami ktoś jest obok. Można porozmawiać. Jest miejsce na obciążniki. Słuchajcie, tutaj akurat tego tuza przedniego nie ma.
Hmm?
Nie wiem, czy to jest opcjonalne. Jeżeli macie taką wiedzę, to proszę powiedzcie, napiszcie, bo aż się tak na tym nie znam.
<laughs>
Ten się tutaj teraz będzie podciągał. No i słuchajcie, przechodzimy do kombajnu. Kombajn John Deere.
Tata, widzę zaczep do wózku. Do chyba.
No jest, zaczep, jest. Antoś to ten zaczep. Jego to zawsze ten zaczep. Kombajn John Deere, jaki to jest model, Antoś? Najpierw zobaczymy.
Tata, weszłem pod kombajn.
W... Zaraz, Anti. W pięćset czterdzieści, słuchajcie. Kombajn W pięćset czterdzieści, idziemy zobaczyć. Ten już tam siedzi pod kombajnem. Jezu, ja to chyba gospodarkę kupię. Ten to jest taki podjarany tymi kombajnami. Proszę bardzo. Sieczkarnia. I tutaj miejsce, gdzie to wszystko się młóci. Klawisze, gdzie słoma przychodzi, gdzie ziarko spada. Tak, Antoś? Przechodzimy dalej.
Myślałem, że tutaj niżej. Myślałem, że są klawisze.
Nie, one są tam u góry, Antoś. To jest ten klawiszowy, ten technologia. No generalnie w środku to nic nie zobaczymy, ponieważ jest zabudowany, sami wiecie. Ale też piękna maszyna. Wiadomo, nówka to nówka. Jeździ, jeździ się najnowszymi sprzętami w ogóle.
Pajęczyna.
Komfort pracy. <laughs> Tak pajęczyny. Komfort pracy, pracy, słuchajcie, jest niesamowity.
Tata, zobacz, tutaj. Ta wciąga.
No, no to wciąga, to jest ten y, podajnik taki, który wciąga na bębny młócące. I tutaj mniejszy Kverneland, mniejszy opryskiwacz. Słuchajcie,
No wąskich koła.
jeszcze jest wiele innych maszyn. Ale talerzówka. Chodź, Antoś, zobaczymy tą talerzówkę. Ja ciebie. Bednar. Nie wiem, czy, jaka to jest firma, czy to jest Polska. Nie wchodź tam pod to, żeby tam się nie zawaliło na ciebie. Chodź tutaj. Ale też szeroka, słuchajcie.
Koła.
Jest co robić. Trzeba chyba mieć dobry, mocny traktor do tego. Tutaj natomiast Vaderstad. I powiedzcie mi, czy to jest gruber, czy to jest kultywator. Jak to w ogóle nazwać? Kultus trzysta pięćdziesiąt. Ja się aż tak na tym nie znam. Wy jesteście chłopaki i dziewczyny. Jeżeli są dziewczyny, to jesteście ekspertami w tym. To najlepiej, żebyście mi uświadomili. Dobra, nie kręć już, nie kręć. Antek, słuchajcie, może chcecie Antka, żeby przyjechał do was na farmę, to wam pomoże, bo pełen energii. <laughs> Tutaj też Vaderstad.
Tu jest brona talerzowa z wałami razem. I te wały chyba są jedne z lepszych. Tak mi się wydaje, jeżeli są ruchome. Czyli, że jeden jest niezależny od drugiego.
A co to znaczy, tata?
Ponieważ może się ruszają na przemian. Jeden i drugi niezależnie od siebie, bo tak to mogą się, yy, mogą się oblepić błotem. Tak więc dziękujemy całemu zespołowi tutaj w Pszczółkach John Deere'a. Wycieczka nam się udała, superancko.
Tata, tam jest jeszcze coś.
A tam jest chyba zgrabiarka, Antosiu, wiesz? Kvernelanda. Tak, to jest zgrabiarka do siana.
A tam, a tam?
No. A tam, no tutaj to już w warsztacie jest. A tam jest e, rozsiewacz nawozu.
Tak mi się z czymś kojarzyło, wiesz.
Dobra.
Rozsiewaczem.
Słuchajcie. Kończymy.
Tata.
Trzymajcie się. Krótka, oj, przepraszam, krótka wycieczka. Na razie, cześć.
Tata.